Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Admiros, a to jest y, drugi odcinek z y, takiej, takiej serii vlogów, nie vlogów, yy, Admiro Vlog, tak właśnie nazwałem. Początkowo miała być nazwa Admirolog, ale tak trochę dziwnie brzmi, jak taki ginekolog trochę, więc postanowiłem, że zmienię to na Admiro Vlog. No i dobra, słuchajcie, drugi odcinek. Mm, Czym się dzisiaj zajmiemy? Jak już pewnie widzicie, zajmiemy się moją kolekcją gier. Nie jest może ona zbyt duża, ale no w sumie można powiedzieć, że jest duża, ale, ale nie są to gry typowo takie pudełkowe. Większość jest z nich, y, większość z nich jest C D Action. No ale dobra, mniejsza o to. A właśnie, jeżeli podobają wam się takie filmy, no to zostawcie łapkę w górę. Okej, dobra, zaczynamy. Słuchajcie, mm, to jest y, Game Capture H D. Niedawno właśnie sobie zakupiłem. Mm, jest to nagrywarka do, do gier, ma port H D M I i tak dalej. Mniejsza o to. Mamy tak, Encyklopedia Gier dwa tysiące sześć, Movie Studio Platinum. To jest taki Sony Vegas wersja dla ubogich. Tutaj kolejna encyklopedia gier. Nie wiem, po co w ogóle kiedyś to kupowałem, tę encyklopedię gier. Trochę to było bez sensu. Dobra, mm, tu oczywiście kolekcja World of Warcraft. Y, WoW, T B C, Lich King, Cataclysm, Pandarię, no i nie mam jeszcze tej najnowszej wersji, e, pff, Warlords of Draenor. No bo, no bo tylko zakupiłem sobie wersję cyfrową. Dobra, dalej oczywiście Diablo dwójeczka plus dodatki. Ja tutaj nie widzę, co pokazuję, więc w sumie nie będę pokazywał. Dobra, później mamy Diablo trójkę, StarCrafta pudełko, mam tylko do niego pudełko, bo dostałem je od jakiegoś sklepu, chyba od Keje, bo oni tam jakieś kiedyś mieli problemy z, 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 z tym, no, no, z kluczami jakimiś wersjami cyfrowymi i dali taki gratis yy, dla graczy, że można było sobie wybrać trzy pudełka chyba, czy jakoś tak. To ja pamiętam, że wybrałem sobie StarCrafta i Risena. Tak, więc w sumie dwa pudełka. No i dobra, co my tu mamy jeszcze? Jest Red Faction, Hard Reset, którego kupiłem i Red Faction w sumie też w Biedronce za dychę. I tu mi jakiś komar lata, sio stąd wypadł. Dobra. Yy, dalej mamy to trochę nie widać może. O, Legacy of Kain Anthology. O, tak w sumie byłoby lepiej, ale to wtedy wy źle będziecie widzieć. Dobra. Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie, które, tą grę w ogóle ta płyta nie znalazła się u mnie w pececie. Red Baron trzy D, N B A Live, Spellforce, y, Hugo Gwiazdkowa Przygoda, którą dostałem, to jest właśnie ciekawe. Y, Hugo Gwiazdkowa Przygoda dostałem od wuja, kiedy byłem w bodajże drugiej gimnazjum albo w trzeciej gimnazjum. I słuchajcie, ja już wtedy grałem w Postala, w Painkillera, w ogóle w jakieś brutalne gry, a, a tu wujo mi kupił Hugo Gwiazdkowa Przygoda i to było takie, no, no super, dzięki wujo, że mi kupiłeś grę, ale super, cieszę się. Żartowałem, wcale się nie cieszyłem. Dobra, no i Warlords Battle Cry trzy. W sumie to, jak tutaj widać, to jest z To było z jakiejś, jakiejś tej, z jakiejś gazety. Dobra, mniejsza o to. Mamy tutaj niżej, niższą półkę. Tu jest o wiele ciekawsze, o wiele ciekawsze rzeczy, ponieważ tutaj mam C D Action, które kolekcjonuję. No i jak widzicie, jest tutaj strasznie dużo tego C D Action, tych płyt. E, jak widzicie, tutaj mamy dwa takie rzędy ustawione, już powoli zaczynam u góry ustawiać. Nie będę tutaj każdego numeru po kolei mówił. Możecie tylko tak sobie zerknąć mniej więcej. Mniej więcej. To są gazety jakieś do C D Action, takie bonusy, na przykład Tipsomaniaki jakieś, e, czy chociażby, czy chociażby, jak to się w ogóle nazywa? No, z archiwum X-lecia. Nie wiem w sumie, co tam było, a zobaczmy z ciekawości, bo nie pamiętam. Co my tu mamy? Dziesięciolecie C D Action. I tu pewnie będą jakieś... Kurde, nie mogę, nie mam statywu, nie mam nic. Muszę wszystko otwierać jedną ręką, więc uważajcie, dobra. No i tu oczywiście gry jakieś tam do poczytania, taka gazetka. Kurde, nie włożę jej teraz. Dobra, jest. Udało się. No jak widzicie, mam mnóstwo C D Action. Tutaj niżej jakieś słowniki, inne książki, bla bla bla, nieinteresujące. Tutaj kolejna półeczka. Jeszcze więcej C D Action. To są w sumie, to już są w sumie gazety. Mam dwie półki takie zapełnione. Już nie mam gdzie układać. Tutaj w sumie zostało trochę miejsca, taka szparka, ale trochę, trochę mało. No i dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o moje, moją kolekcję gier. Jest ich jeszcze więcej, zaraz wam pokażę. Tu sobie przygotowałem, bo słuchajcie, dalej, dalej nie mam komputera, niestety. Ym, dalej nie zrobili mi, nie, nie, w serwisie mi nie naprawili zasilacza, więc no niestety dalej siedzę na laptopie. Trochę smutek, ale cóż. No a tu kolejne gry jakieś. Nie wiem, czy nie chce mi się wszystkich pokazywać. Z gazet ogólnie, co nie? Czajcie, o co chodzi. Jakieś P C formaty to już takie mniej. O, na przykład Van Helsing, ale to jest film. Straszny film. Rayman Trójka. Photoshopy, no i inne tam. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Już mi się nawet nie chce ich wymienić, bo ich jest strasznie dużo. No i dobra, teraz będzie historia, coś ciekawego. <clears throat> Mamy tutaj segregatory. I słuchajcie, każdy taki segregator jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery takie segregatory po pięćdziesiąt płyt. I słuchajcie, one były zapełnione, y, płytami, mm, jakby to powiedzieć, nielegalnymi, piratami, tak? Wszystkie były zapełnione piratami, ja to trochę uzupełniłem je. Te piraty wszystkie wyrzuciłem, te płyty, bo stwierdziłem, że nie będę trzymał piratów, bo, bo nie są mi potrzebne. Wolę mieć oryginalne gry, a piraty teraz mogę sobie z torrentów ściągnąć, zainstalować grę i po prostu sobie usunąć. Nie ma sensu zapisywać na płycie, bo mamy szybkie internety, szybkie pobieranie. No i słuchajcie, około dwustu płyt miałem takich spiraconych. No i teraz tak, <clears throat> Yy, moje zdanie na temat piracenia. Jeżeli, jeżeli ktoś nie ma pieniędzy i piraci, okej, spoko. To jest zrozumiałe, tak? Nie masz pieniędzy, chcesz być graczem, chcesz sobie pograć. Załóżmy, chodzisz do pierwszej gimnazjum, drugiej czy do podstawówki, nie masz kasy na gry po prostu. To jest okej. Ale jeżeli masz pieniądze i nie kupujesz gry, bo po prostu, bo ci szkoda kasy, no to już wtedy nie jest, to już nie jest fajne takie piracenie. To jest takie moje osobiste zdanie, ale jak kto lubi. No dobra, tu mamy jakiś kolejny segregator, kolejne gry. Tak już na szybko pokażę, bo jeszcze największa kolekcja przed wami, że tak powiem. Sorry za jakość, ale ja to wszystko nagrywam telefonem, więc, więc wiecie jak to jest. No, Sudeki, też C D Action. No głównie wszystko mam to z jakiejś tam z gazet, tak? A no i dobra, te segregatory są wszystkie puste. Tu były pirackie gry, tak? pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, no i ten czwarty, no to dwieście. Około dwieście pirackich płyt miałem, to jest po prostu wow. Nie do pomyślenia. No i tutaj encyklopedia gier. Nie wiem, czy dam radę. O kurde, jedną ręką. Nie dam rady chyba wam pokazać jedną ręką, będzie ciężko. No, ogólnie jakieś tam gry. Też z gazet większość. State of War, może ktoś, może jakby to tak przewracał, komuś coś tam wpadnie w oko. Może też kupowaliście jakieś kiedyś gazety. No tu jest na przykład z Play jakiś Castle Strike. Nie wiem, czy, czy kiedykolwiek w to grałem. Nieistotne. Hmm, Grom, też C D Action, Ether Lordsy, też C D Action w sumie. Ace Ventura, o Ghostmaster, The Suffering, bardzo fajna gierka. Polecam każdemu. Tutaj jeszcze jakieś i Original Warsy jakieś, i z Bravo Sport. Czy tu w ogóle jakaś gra była? Night Race i menadżer piłkarski, no nawet z Bravo Sport, bo kiedyś kupowałem trochę Bra-, Bravo Sportu. Nawet jakaś tam gra się z tego trafiła. Dobra, to odrzucę. No i teraz... Ach. Oj, tu są moje statystyki kanału, to nie mogę wam pokazać. Dobra. Hu, hu, hu. No dobra, mamy lampę błyskową, więc troszkę będzie to słabo widać. A nie mogę jej w sumie teraz wyłączyć. Dobra, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Jakoś będzie widać. Tutaj wam tak na szybko pokażę. To jest moja kolekcja gier na Steamie. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Chyba jest dobrze w miarę. Dobra. Okej. Więc tak. Nie będę tutaj czytał wszystkich tytułów. Ogólnie gier mam na Steamie sto osiemdziesiąt, plus jeszcze jakieś tam dwie, trzy na Uplayu, yy, na Originie też ze trzy, cztery, może pięć, jakieś tam darmowe rozdawali. Dobra, pokażę wam tylko, przeczytam wam tylko te gry, które sobie zakupiłem, yy, podczas promocji, yy, podczas promocji Steama Summer Sale, czyli na wyprzedaż letnia Steama. Nie będę oczywiście czytał tych gier, yy, indie, bo indie też strasznie dużo indyków, indyków właśnie kupiłem całe mnóstwo i to by było w ogóle bez sensu, jakbym wam to czytał, te wszystkie indyki. Dobra, tak więc lecimy. Co ja tu mam? Mm.
Bully na pewno. Bully Scholarship Edition kupiłem w promocji. Chromę, którą już zainstalowałem. Do tego wszystkie komandosy, chociaż nie wiem, czy w nie zagram. Była promocja, więc kupiłem. Tak to jest na Steamie. Kupujesz i po prostu nie grasz w to. Darksidersy dwójkę kupiłem. Mm, bo też chciałbym nagrać coś z tego. Na pewno jakieś walkthrough się pojawi. Co tu jeszcze mamy? Tutaj chyba nic. Half-Life'y, tak. Half-Life'y kupiłem sobie też wszystkie. Nigdy nie grałem, chciałem zawsze zagrać w Half-Life'a. Teraz była świetna okazja, bo była promocja na Steamie. Hmm. Hotline Miami kupiłem, też chciałbym w to zagrać, ciekawe. Co tu jeszcze mamy? Limbo kupiłem, ale to jest raczej indyk, ale też, też widziałem, bardzo fajnie ta gra wygląda. Dlatego też myślę, że warto w nią zagrać. Outlasta kupiłem, o właśnie. Kupiłem Outlasta plus D L C. Zawsze chciałem w to zagrać, a była <laughs> promocja, więc wiecie, po prostu nie mogłem się powstrzymać. Ej, telefon, łap fokus. Dobra. Postala kupiłem dwójkę, nie wiem po co, ale, ale chyba czasem będę musiał sobie w niego pograć i po prostu odrąbać komuś szpadlem głowę. Nie wiem, tak po prostu czasem mam ochotę. Yy, jakiś Radical Roach, ale to jest, to jest raczej, to jest indyk na pewno. Yy, ty, ty, ty. No i przy okazji sobie możecie zobaczyć, jakie mam gry, tak? Szanka? Nie, w sumie jest ich tutaj tak dużo, że nawet już nie ogarniam, które miałem, a które nie. Wiedźmina sobie kupiłem, tak, jedynkę i dwójkę. Ale to było jeszcze przed wyprzedażą Steama. I kupiłem sobie jeszcze grę Yesterday, która jest naprawdę super, bo, bo jest produkcji Pendulo Studio, dobrze mówię? Chyba tak się nazywają. To są ci, co zrobili Runawaya, też bardzo fajna gierka. No i dobra, to jest cała moja kolekcja. Wszystko, co miałem wam pokazać, to wam pokazałem. Mam nadzieję, że się wam podobało. Nie zapomnijcie zostawić lajka. A i właśnie, pod poprzednim filmikiem, pod poprzednim Admiro vlogiem pisaliście mi tematy, tak. Uwzględniłem te tematy, ale póki co mam plan na następny Admiro vlog i będzie to moje stanowisko do grania. Więc na pewno, na pewno wam się to spodoba, tak? Zobaczycie, gdzie i na jakim komputerze gram. Dobra, myślę, że to wszystko. Jeżeli coś pominąłem, no to trudno. No, zresztą jak widzicie, na laptopie jestem, tak? To jest laptop.
Więc pokażę wam stanowisko moje komputerowe. Być może już będę miał komputer i zasilacz, to będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda mój pecet, obudowa, a jeśli nie, no to najwyżej nagram bez peceta. A obudowę podam w opisie i sobie ją po prostu zobaczycie. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mam nadzieję, że się wam podobał ten odcinek. Zapraszam na kolejny. Nie zapomnijcie łapkować, subskrybować mojego kanału i tak dalej. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.